Język angielski, fiszki, poznaj cechy charakteru po angielsku, część szesnasta. Please repeat after me, powtarzaj za mną. Rufless, rufless, bezlitosny, bezlitosna. Król Król Okrutny, okrutna Hostają Hostają Wrogi, wroga Hostają Hostają, Nieprzyjazny, nieprzyjazna. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. What will you say? Co powiesz? Rufles. Rufless. Bezlitosny. Bezlitosna. What will you say? Cruel, cruel, okrutny, okrutna. What will you say? Chostają, chostają, wrogi, wroga, what will you say? Chostają, chostają, nieprzyjazny, nieprzyjazna. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.